Cześć fani Kozmo. Kolejny dzień odbudowy auta po kolizji z przewozem osób, kiedy to mi przewóz osób auto skasował i nie zaczynamy od obiadu, ale od wspaniałych nowych przewodów hamulcowych w oplocie. To jest cegiełka, pierwsza z cegiełek od Pizza Break z podziękowaniami dla chłopaków. Świetna robota, bardzo fajnie wyglądające te nowiutkie przewody hamulcowe w oplocie, elastyczne. Świetnie będą korespondowały z drugą cegiełką, taką ciężką, solidną. To są zaciski hamulcowe po regeneracji od Walenda Motorsport. Oni mi zregenerowali teraz przy okazji te zaciski, że piękne, ładne. I teraz to pięknie będzie ładnie ze sobą grało. No a tu cała reszta przygotowana już do odbudowy wydechu po kolizji. Zwrotnice to akurat to, o czym opowiadałem, że to będziemy delikatną modyfikację robić i one są już przygotowane. A co do kolizji, to jeszcze tutaj świeże linki. Gdyby to ktoś szukał w Warszawie, to Motolinka w Google'ach, bodajże ulica Karczewska, jeśli dobrze pamiętam. Bardzo fajnie, już drugi raz, już raz mnie tam pan odratował w zeszłym roku, jak gdzieś mi źle zrobili linki, więc on mi to szybko poprawił, a teraz odbudował od nowa. No i gdzieś tutaj na stosie już felga wyprostowana z naprawy felg na kolejowej, też bardzo szybko, sprawnie i za niewielkie pieniądze, także udało się i jesteśmy gotowi, żeby odbudowywać już ten tył. Tutaj już ostatnio was zostawiłem, mówiąc, że zostało już tylko obspawać i pomalować. W międzyczasie Daniel to zrobił pod moją nieobecność, machnął tutaj świeżym lakierem, obspawał, to jest ładnie, ładnie ospawane, pomalowane, wygląda no znowu fajnie. Czyli co? My się po prostu bierzemy do roboty i zaczynamy z powrotem składać samochód, tak żeby dzisiaj stanął na kołach. I zostanie już tylko z mechanicznych rzeczy tutaj wydech zrobić. Także zapraszam do kolejnych timelapsów. Pracę rozpoczęliśmy od montażu linek do skrzyni biegów, do zmiany biegów, a Daniel wprasowywał w tym czasie tulejki do mocowania amortyzatorów, do zwrotnic.
Linki zmiany biegów weszły bez najmniejszych problemów. Dokładnie w to stare miejsce. Długość się zgadzała, biegi wchodziły. Więc zaraz po tym no, zacząłem przygotowywać się do nawiercania otworów w ramie pod peklipsy, którymi z powrotem trzeba było przymocować do ramy tylny prawy przewód hamulcowy i przewody paliwowe. To te słynne peklipsy, którym chyba cały odcinek był poświęcony w 2022 roku, a przynajmniej o tym wielokrotnie wspominałem, bo jakby podstawa przejścia przez brytyjskie dopuszczenie jednostkowe do ruchu, czyli ten test IVA, to wszystkie przewody, wszystkie linki, wszystkie, oni linki na to mówią, linie na to mówią, wszystkie linie, czyli niezależnie przewody elektryczne, czy przewody hamulcowe, czy tak jak tutaj teraz przewody paliwowe, wszystko musi być na te peklipsy w odstępie nie większym niż 30 cm. Tutaj było widać mnie z telefonem bardzo dobrze. Warto robić sobie mnóstwo dokładnych różnych zdjęć, które nie wiadomo, czy będą na dłuższą metę potrzebne, czy nie, ale jednak bardzo często się przydają. To pozwala potem siedzieć sobie w domu i sprawdzać coś, porównywać, nie wiem, projektować, wymyślać na nowo, a tutaj mi pomogło przypomnieć sobie, jak dokładnie były te przewody paliwowe puszczone. To były zdjęcia bardzo dokładne w 22 roku, kiedy wysyłałem Craigowi od Replik Lotusów zdjęcia, co już poprawiłem, znaczy jak auto wygląda, a potem już co poprawiłem, jak puściłem te przewody jakby do akceptacji, że tak może to być do tego testu. No i widzieliście przed chwilą nitownica, te preklipsy są nitowane do ramy, takie obejmy na przewody. Daniel w tym czasie zabrał się za lewą stronę zawieszenia, zaczął je składać. Ja cały czas nitowałem. Właściwie tych nitów nie było dużo, ale jednak dojście tam do ramy, gdy silnik już jest zamontowany i no nie jest takie łatwe. Używałem wiertarki z taką kątową końcówką 90 stopni do nawiercenia otworów. No tu akurat nie trzeba było tej końcówki, łatwo było na samej górze nawiercić otwory.
Z lewej strony Daniel napotkał, w ogóle ta lewa strona na początku była taka trochę problematyczna, bo no, świeże przewody hamulcowe mają, nie wiem, czy to będzie poprawnie powiedziane, no tak jakby ciasno spasowane gwinty. I no akurat z hamulcami, z tymi zaciskami, no lepiej być ostrożnym, one są aluminiowe, zdaje się, no to Daniel się troszkę obawiał, żeby nie zniszczyć gwintów. Czas na krótką przerwę i oprowadzenie. W czasie, kiedy Daniel zdążył prawie całą lewą stronę, nie, połowę lewej strony złożyć, czyli już ten po nowemu amortyzator tak się zaczyna pięknie prezentować. Zostanie zacisk, tarcza. To ja w tym czasie, jak on tą całą stronę zrobił, <laughs> męczyłem się z tymi słynnymi, pamiętacie, sprzed 2 lat, Wielka Brytania, P-klipsy, wszystko na P-klipsach. No to 8 P-klipsów i dojście tam wiertarką gdzieś tam z tyłu, żeby zamontować z powrotem przewody paliwowe i hamulcowy. To w tym czasie Daniel złożył połowę lewego zawieszenia, a mnie czeka jeszcze poskładanie wody. Tu gdzieś przewody wodne sobie na razie są odwinięte. Trzeba je poskładać z powrotem. I co? No i intercooler, nie, przepraszam, intercooler, chłodniczkę oleju z powrotem tu przykręcić i będzie można prawą stronę składać. W międzyczasie linki podpiąłem, linki biegów, biegi wchodzą, jest ok. I na koniec lampka zostanie. No a potem na następną turę wydech odbudować. Dobrze, nie ma co tu gadać, trzeba wracać do roboty. Pomyślę, jaki był tu teraz timelapsowy kadr zrobić, na którym i tak nic nie będzie widać, a ja coś będę w kadrze, przepraszam, w offie smęcił. Jakby tu ustawić? Nie mam pojęcia, żeby nam nie przeszkadzało, ale było inaczej niż zawsze. Chyba wrócę tu do tego kadru stąd gdzieś. Także no, wracam do roboty. W następnym kroku Daniel zamontował tą nową, odbudowaną, stworzoną od nowa poprzeczkę, ten zastrzał. On gdzieś na wcześniejszych filmach dość mocno ucierpiał, a ja zabrałem się za montaż przewodów od nagrzewnicy z powrotem do silnika, które odpięliśmy na czas wycinania tamtych rurek z tyłu, tej rurki.
Również Daniel górny zastrzał poprawiał, bo tam pierwotnie sobie chyba go odwrotnie zamontowaliśmy. Ale to drobiazg był. No a ja najpierw te przewody wodne, a potem chłodniczkę oleju. Chłodniczkę oleju chwilę mi to zajęło, trochę dłużej niż mogłoby, bo stwierdziłem, że wezmę, poszukam nowych śrubek, bo stare już jakieś takie były. No, stwierdziłem, że na nowych poskręcam, więc żeby to już ładnie było poskręcane. W tym czasie Daniel jeszcze jakieś drobiazgi, lampkę chyba zamontował w którymś momencie, prawą, i wrócił do tego lewego tylnego zacisku, gdzie też nam no ten lewy tył cały czas jakiś taki był problematyczny. Nie szedł jakby tak od razu sprawnie. Aczkolwiek ostatecznie wszystko bez problemu poskręcaliśmy, tylko baliśmy się po prostu na siłę skręcać tego, żeby nie popsuć tych gwintów i nie mieć takiego problemu, że będzie trzeba szukać nowego zacisku, nowego jarzma. Także lepiej było to na spokojnie poskręcać, parę razy do tego podejść, ewentualnie upewnić się gwintownikiem, że wszystko jest ok. I na spokojnie to z wyczuciem dokładnym po prostu skręcać. Dobrze, z lewej strony to już prawie gotowe. Hamulec już praktycznie na swoim miejscu. A w tym czasie z prawej strony udało się okiełznać przewody z wodą. Chłodniczka oleju jest już na swoim miejscu, więc... A, lampka <laughs> się pojawiła. Więc tak, lewą stronę Daniel kończy, ja się zabieram za prawą stronę i jeszcze zaciski z przodu i to będzie na tyle. Że robimy dalej. W trakcie montażu tego tyłu, tego zawieszenia tylnego i przede wszystkim hamulców, wyszło nam, zresztą coś, co było do przewidzenia, tego się spodziewaliśmy, że mocowania amortyzatorów, które wcześniej były w tylnej części jakby wahacza za zwrotnicą, teraz obróciliśmy te wahacze i te mocowania były przed zwrotnicą, w miejscu mniej więcej, gdzie jest zacisk hamulcowy. No i tak jak się spodziewaliśmy, te stare mocowania troszeczkę kolidowały z zaciskiem hamulcowym, a właściwie z mechanizmem do ręcznego, więc trzeba było je trochę podciąć, te stare mocowania, zobaczyć, czy da się zostawić wahacz z tymi mocowaniami i założyć zaciski. Ja w tym czasie rozkładałem przednie zaciski hamulcowe.
I ostatecznie podjęliśmy decyzję, że nie ma co, po prostu trzeba z tych wahaczy odciąć te stare mocowania jednym prostym cięciem i w taki sposób, żeby potem łatwo ewentualnie było do tego wrócić, przyspawać je ponownie. Także po chwili zmużdżenia się, no, Daniel znowu wziął szlifierkę kątową i po prostu powycinał z jednej i z drugiej strony te mocowania. <laughs> Ja podmalowałem w miejscu, zabezpieczyłem w tym miejscu wyciętym te miejsca, gdzie były te mocowania. No i właściwie wróciliśmy do dalszego montażu zawieszenia. Daniel prawa strona, ja hamulce lewy tył. Już do końca je zacząłem składać, już bez problemów, już wszystko pasowało, wszystko się wkręcało. <laughs> Tylko ja zapomniałem za pierwszym razem tarczy założyć, więc sobie dwa razy skręcałem jarzmo zacisku. No to ostatecznie bez problemu zostało skręcone. Potem, gdy Daniel poskładał prawą stronę, ja się zaraz, zobaczycie, przeniosę na prawą stronę z zaciskiem hamulcowym. Nowy przewód hamulcowy z Pizza Brakes dokręcony. Jakaś krótka przymiarka kabla od lampki. Okazało się, że <laughs> krótszy jest i będę musiał go przedłużyć. To taki drobiazg nieplanowany. No i hamulce prawa strona. I właściwie już to była ostatnia rzecz do zrobienia tego dnia. Jeszcze linki hamulców, ale trzeba je ładnie ułożyć i przypiąć odpowiednio, żeby nie pałętały się. Zostawiliśmy to na następny raz. I koniec dnia i wygląda na to, że zawieszenie poskładane. Nowiutkie, właściwie nie nowiutkie, a odnowione zaciski, czyli te cegiełki od Walenda Motorsport są na aucie. Wyglądają świetnie. Tak samo jak nowe przewody hamulcowe w oplocie od Pizza Brakes. Także ja myślę, że mimo Problemów, jakie się pojawiały w trakcie. Generalnie jesteśmy mocno do przodu. Zostało odpowietrzyć hamulce, zrobić wydech i część taka mechaniczna i podwoziowa gotowa, czyli jeszcze tu pewnie jeden odcineczek wam nagram. A potem laminaty, malowanie, no i odbudowa dyfuzora. Niestety będę musiał go sam zrobić, albo istety, bo człowiek, który wcześniej robił, już nie zajmuje się tym. Także ogólnie jest bardzo do przodu. Kolejny ciężki dzień za nami. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień.